No to kolejne dzieło kończymy układać. Znowu tysiąc kawałków było. Zostały ostatnich pięć kawałków. Tak. Już je zaczynamy i już je dopasowywujemy. Tak. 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 I to jest ostatni kawałek. Tak. Kolejne dzieło można uznać za zakończone. Układałem je tydzień z małym kawałkiem i to jest po prostu pokazany w Londynie budynek parlamentu z mostem parlamentarnym. To jest ten na pierwszym planie, gdzie ten autobus piętrowy jedzie. I z Big Benem. Takie oto dzieło układałem przez tydzień z małym kawałeczkiem.